To miejsce wygląda jak scenografia z filmu, w którym czas się zatrzymał, ale to prawdziwe miasto. Varosha, opuszczona dzielnica Famagusty na Cyprze Północnym. Kiedyś tętniący życiem kurort, luksusowe hotele, modne butiki, restauracje, plaże pełne turystów. Wakacje spędzały tu gwiazdy Brigitte Bardot, Elizabeth Taylor. Do 1974 roku mieszkało tu prawie 40 tysięcy ludzi. Ale wszystko zmieniło się w kilka godzin. Po tureckiej inwazji mieszkańcy uciekli w pośpiechu. Miasto zostało zamknięte, ogrodzone drutem kolczastym. Przez ponad 40 lat nikt nie miał tu wstępu. Dopiero w 2020 roku fragment Waroszy otwarto dla zwiedzających. Można spacerować po ulicach, gdzie czas dosłownie się zatrzymał. Zardzewiałe auta, puste hotele, wystawy z lat 70. To miejsce robi ogromne wrażenie. Przeraża, fascynuje i zostaje w głowie na długo. Czy odwiedziłabyś to miejsce?